Cześć, z tej strony keepthebeat i zapraszam do obejrzenia skrótu drugiego meczu serii playoff Utah Jazz vs Los Angeles Clippers. Joe Johnson w pierwszym meczu pogrzebał szansę Clippers na wygranie spotkania, wrzucając w ostatniej sekundzie i Clippersi nie mogą sobie pozwolić na kolejne porażki, w szczególności, że grają na swoim parkiecie. Rudy Gobert w tym spotkaniu nie zagra, w poprzednim meczu nabawił się kontuzji kolana, dlatego też podkoszowi Los Angeles od samego początku atakowali strefę podkoszową, chociaż trochę zbyt skromnie to ująłem. Blake Griffin i DeAndre Jordan zrobili w pierwszej połowie dosłownie pokaz wsadów. Łapali alley-oopy od Chrisa Paula, od Jamala Crawforda, Blake Griffin wbijał się pod kosz raz za razem i te akcje nie kończyły się layupami. Po co robić layupy, skoro się tak wysoko skacze? W drugiej połowie meczu Utah Jazz w końcu zabrali się do roboty. Przewaga wynosi już tylko 5 oczek, a po tej asyście do Derricka Favorsa spadła do 3 punktów. W playoffach jednak najważniejsza jest defensywa. Chris Paul przechwyca piłkę po kiepskim handoffie Borisa Diaw i kontratak, Eurostep i 2 punkty dla Chrisa Paula. W tej akcji Gordon Hayward zagrał bardzo kiepsko w obronie. Po co skaczesz? To jest kiepska obrona. Luc Mbah a Moute oddaje piłkę do DeAndre Jordana, kończy akcję efektownym wsadem z wykopem i przechodzimy do czwartej kwarty. ISO Joe gra 1 na 1, mamy mismatch i Joe Johnson zdobywa 2 punkty floaterem w tej akcji. Gordon Hayward oddaje rzut po handoffie z pół dystansu, przewaga topnieje do 6 punktów. Chris Paul, korzystając z zasłony DeAndre Jordana, tańczy między obrońcami, ciężki rzut z odchylenia, rzut wpada. I po kolejnej zasłonie DeAndre Jordana, tym razem piłka wędruje w ręce Blake'a Griffina. Gdzie jest obrona? Ja się pytam, gdzie jest obrona? Blake Griffin trafia za 3 punkty. Steve Ballmer szaleje z radości. Clippersi wygrywają 99 do 91. Jeśli chcecie na bieżąco oglądać skróty NBA z moim polskim komentarzem, zapraszam do lajkowania tego filmu oraz do zasubskrybowania mojego kanału. Zobaczcie resztę skrótów meczowych na moim kanale. Z tej strony keepthebeat. Cześć!